No i po skończeniu progów mogę w końcu auto opuścić. Także na lince sobie go podnoszę, żeby się odbezpieczyć. Żeby sobie odbezpieczyć bolec zabezpieczający, czyli to był akurat śrubokręt. No i kręcę sobie jedną ręką. Opuszczam auto na koła w końcu. O. Także do góry też to idzie jedną ręką. Najlepiej by się przydała winda jakaś na silnik elektryczny. A tu mam bardzo blisko ściany i tu muszę teraz powoli uważać, żeby... O, naprawdę jest blisko. Jakoś to dałem radę podnieść. To właśnie było ważne, czy koło tej ściany się tu wyrobi, kręcąc korbą. Dlatego winda została tak postawiona w tym wąskim garażu. O kurde. Ile tam brakuje? A jeszcze troszeczkę. A dobra, to naciągnę rączkę. I zaraz będzie. A co tu ta rączka spieprzona? To to spieprzył, tego mi nie mówił nikt. Że ktoś to zdziadował. Noż kurde. Dobra. Jest, uwolniona. Winda uwolniona. Czyli można autem wyjeżdżać. W końcu. I tyle. To jest winda mojej produkcji. Ja sobie ją zrobiłem sam.